Cześć kochani, witajcie w Berlinie. Nie tak dawno był vlog z Berlina, bo na początku zimy. Natomiast słuchajcie, w tej chwili w Berlinie odbywa się Biennale Sztuki, które bardzo lubię. Dawno nie było z uwagi na pandemię, więc zapraszam Was na film z Berlina, ale tak naprawdę skoncentrujemy się na Biennale. Tym razem zatrzymałam się w Soho House. Bardzo fajnym i ciekawym miejscu. Soho House powstał w Londynie w bodajże 95 roku i jest to klub dla członków prywatny. Natomiast też stał się z czasem hotelem. W tej chwili Soho House domy są w wielu miejscach na świecie, a ten berliński akurat znajduje się w bardzo ciekawym budynku, dlatego że przed wojną był tu dom towarowy prowadzony przez rodzinę żydowską. W latach 30. naziści odebrali tej rodzinie ten budynek. Była tutaj siedziba nazistowska. Potem przejęła ją partia komunistyczna po wojnie, a teraz jest tutaj no, prywatny klub i hotel. Z hotelu można korzystać. Oczywiście są różne ceny dla członków, a inne ceny są dla ludzi z zewnątrz. Natomiast miejsca typu bar, basen i tak dalej są dostępne tylko dla członków i tylko dla gości hotelowych. Jeżeli ktoś chce wejść z zewnątrz, to no, musi być zaproszony przez gospodarza, który jest członkiem klubu. W Soho obowiązują surowe zasady, jeżeli chodzi o prywatność. W pewnych miejscach nie wolno robić zdjęć, absolutnie nie wolno fotografować ludzi. No, nie powinno się korzystać z telefonów komórkowych, czyli brak rozmów. Chodzi o to, żeby nawiązywać kontakty ze społecznością, bo do Soho House należą i są przyjmowani ludzie związani głównie ze światem sztuki. Ja należę właśnie do tego domu berlińskiego, do domu Seven. No ale karta członkowska obowiązuje na całym świecie, we wszystkich Soho House. No, tak staram się zrobić parę ujęć, żeby nikogo nie było. Tak wygląda lobby. I tutaj jest mnóstwo miejsc do pracy. No i tak jak mówiłam, są miejsca, czyli club i roof, gdzie nie można fotografować i nie można rozmawiać przez telefon. I basen z widokiem na wieżę telewizyjną i na cały Berlin.
Mam pokój na pierwszym piętrze. O, i od razu mogę Wam pokazać, co uwielbiam w Soho. Zobaczcie, słup z betonu, a tutaj taka tapeta. I do tego angielski dywanik. <laughs> Dobra, pokój numer 7.
Tak wygląda mój pokój. Wzięłam najmniejszy pokój w Soho, no bo jestem sama. Ale nawet ten najmniejszy pokój, zobaczcie, jakie ma łóżko. Z 2,20 po prostu cudownie. Można spać w każdą stronę i w poprzek. A śpię bez psa, bez kota, bez dziecka i bez Piotrka dzisiaj. Jest po prostu cudownie. I kocham Soho, kocham po prostu. Za ten wystrój, za te klimaty. Zwróćcie uwagę, tutaj te zasłony takie jakby staroangielskie, do tego ten surowy beton, kryształowy żyrandol, taki telefon. Zobaczcie, jakie są włączniki. W minibarze trudno mówić o miniaturkach. Praktycznie pełnowymiarowe. <laughs> O, jest jaka piękna, jakie piękne szkło. A co tutaj mamy? Soho Skin. I'm excited to introduce Soho Skin, our very first skincare line made for and with our members. You will find seven products. Czyli stworzyli linię kosmetyków, nowiutką, do wypróbowania. Mam zabrać do domu i dać znać, co myślę. Z przyjemnością. Muszę szybko coś przekąsić i biegnę na miasto. Nie jestem hipergłodna po podróży, także szybciutko zjem buratę i kuskus z rukolą. I pędzę się spotkać z Agą. I zaczynamy, kochani. Jedno z venue, gdzie odbywa się Biennale, jest tuż przy Bramie Brandenburskiej. Akademia Sztuk Pięknych.
Mas depois de um bocadinho, depois passou-se bem. Tinha muitas amigas, algumas nunca ficaram, não gostei muito. E
Tutaj mapy Mosesa Merza. Ta wystawa dotyczy dekolonizacji. Mapy procesów, mapy wpływów politycznych, wpływów społecznych, ruchów społecznych, najważniejszych postaci, wydarzeń. Bardzo taka intelektualna i pochłaniająca praca. Tutaj mamy alians neokolonialny, internacjonalizm. Twarde dane. Tutaj jest wyciąg o handlu bronią. 1960-87. Ile broni szło do Afryki Południowej z Niemiec. Tutaj widać, jak lokalna kultura przejmowała symbol chrześcijański.
Taloi Havini, Shell Money, pieniądze z muszelek. Tę pracę artystki widziałam na Biennale w Szarży. Praca Samiego Baloi. Tutaj są rośliny zamknięte w kontenerze, odizolowane od otaczającego świata. Ma to przypomnieć o tych roślinach, które były przez Brytyjczyków przywożone z różnych kierunków do Wielkiej Brytanii. A jest to połączone z historią żołnierza z Angolii, który trafił do armii belgijskiej przymusowo, potem został jeńcem wojennym w Niemczech i Niemcy mieli taki projekt naukowy, muzyczny, że przymusowo nagrywali tych jeńców plemienne pieśni i plemienną muzykę. I to jest właśnie połączenie, artysta połączył te rośliny, kolonizację roślin, przywożenie ich, przenoszenie w nienaturalne warunki z muzyką z Kongo, wykonywaną przymusowo do tego projektu naukowego. Instalacja Imani Jacqueline Brown. Co zostanie po końcu ziemi? Ta instalacja odnosi się do części Luizjany, która została kompletnie zrujnowana przez wydobycie ropy naftowej. To jest taka część, gdzie kompletnie został zakłócony ekosystem, wyginęły ptaki, wyginęły rośliny. O tym regionie mówi się Aleja Raka, bo jest tak toksyczny. Praca Dao Shau Hai, artysty z Hanoi. Ballada o Morzu Wschodnim. Zobaczcie fale z bardzo ostrych płyt metalowych. Artysta w ten sposób opowiada historię industrializacji, ale też zbrojeń i transportu morskiego.
Powiem Wam szczerze, że się nie czuję komfortowo tutaj, w pobliżu tej pracy. To jest tak ostre.
Nhiều lồng giam hơn là bảo vệ các khu bảo tồn thiên nhiên. Họ hủy hoại rừng và giam giữ chúng ta trong cái sự tự do ngụy tạo của họ.
Đủ rồi, chiến tranh chỉ đem lại sự hủy diệt và cái chết. Việc hủy hoại rừng và sông ngòi bây giờ sẽ chẳng là gì so với những hậu quả của chiến tranh. Cậu đang cố gắng bắt đầu Thế chiến thứ ba hả? Thế giới sẽ chẳng còn gì tốt đẹp nữa khi tất cả kết thúc.
Tôi muốn cái chết của tôi, sự hy sinh của tôi trở thành biểu tượng cho khởi đầu mới. Tôi phải chết một cách có ý nghĩa.
Tamin Nguyen. Ciekawy projekt Svena Johna, artysty z Berlina. On wybrał się na wyprawę, na wycieczkę z rodziną śladami dawnego pasa śmierci, czyli granicy pomiędzy Republiką Federalną Niemiec a NRD. I pokazuje rośliny, które rosną, no przecież wszędzie, które rosły i rosną po obydwu stronach granicy i w pasie śmierci. I te zdjęcia są takie dominujące, większe, natomiast tu jest dokumentacja, co napotkali po drodze. Oni, słuchajcie, przeszli 1400 kilometrów tej granicy byłej. I wśród tej pięknej natury są takie pozostałości murów, jakichś ogrodzeń, dołów, fortyfikacji, drutów kolczastych. To jest dopiero początek. Zaczęłam zwiedzać parę godzin temu i słuchajcie, to Biennale jest strasznie smutne, strasznie przygnębiające. Już po prostu, no, powiem Wam, że mam dosyć na dzisiaj. W sensie nie jestem w stanie udźwignąć więcej. Teraz oglądam wstrząsający wietnamski video art o znęcaniu się nad zwierzętami. I już muszę wyjść, nie dam rady więcej dzisiaj. Jaga ma podobne spostrzeżenia do mnie, więc wyszłyśmy na chwilę tutaj na dziedziniec, a właściwie rooftop Akademii Sztuk Pięknych i naprawdę to jest prześlicznie. No teraz stwierdziliśmy, że aż strach patrzeć na niebo i na chmury, bo co tam się kryje.
I dzisiaj miałyśmy rezerwację i oczywiście uda nam się zjeść. Miejsce jest niezwykłe, ale tu jest ładnie. Ziółka i warzywa. Frea to jedna z najlepszych wegańskich restauracji w Berlinie, więc się mega cieszymy, że udało nam się dostać, dlatego że Aga jest zdeklarowaną weganką. Ja wciąż aspiruję, jest dla mnie niedosięgnionym wzorem pod tym względem. Mua, mua. I słuchajcie, tu jest petarda, bo to jest po prostu jak w tych super, hiper restauracjach jest sugerowane przez szefa menu, z 4 dań się składające. I podejrzewam, że tu będzie absolutnie, absolutnie uczta. Słuchajcie, muszę skupić się na menu, zamówić i opowiem Wam, jak będziemy jadły, to opowiem Wam, co zamówiłyśmy. No bo to jest już taka kuchnia absolutnie najwyższych lotów. Zaczynamy. Słuchajcie, to jest mój chlebek kukurydziany, który jest z morelami, z boczniakami,
No worries, we'll manage. Nie zaczynam, żebyś mogła też moje.
z salsą. Dziękuję, kochanie. Z żółtą salsą primavera, migdałową ricottą, ogórkiem, kolendrą i świeżą rzepą.
I to jeszcze więcej.
Proszę bardzo, teraz Aga opowie, co zapamiętała z tego, co pan mówił. Ja wiem, że tu jest sałata, ale słuchajcie, tak wygląda, że...
Sałata rzymska, różne rodzaje olejów, balsamico, chyba też jest świeże grzyby oczywiście.
Tak, świeże grzyby chyba. Rukola i pesto. Kolejne danie, pomidorowa rapsodia, bo tu jest tyle składników pomidorowych, że można oszaleć. Słuchajcie, pieczony pomidor, który był wydrożony w środku. Do tego są suszone i marynowane pomidory. Jest krem pomidorowy, żel pomidorowy oraz pomidorowy delikatny napar, którym jest to wszystko polane. Do tego jest fermentowane nasionka kolendry, czyli już prawie musztarda, ale jeszcze nie do końca. I czarny sezam. I grzanki.
No i też mamy.
Na oczyszczenie kubków smakowych dostałyśmy granitę marchewkową z kwiatem bzu.
Then we have a glazed tempeh that it's made with chickpea and sunflower seeds.
I kochani, Frea absolutnie cudowna. Polecamy. I mięsożercom, i niemięsożercom, bo jest tak doskonałe jedzenie, że naprawdę wszyscy będą zadowoleni. Wspaniałe.
Cudowny poranek w Berlinie. Obudziłam się wczoraj, trochę zabalowałyśmy i przyszłam umyć głowę do łazienki. No i teraz weź się, człowieku, zdecyduj, który szampon. Zrobiłam sobie kawkę. Zobaczcie, jaka śliczna porcelana. Bardzo mi się podoba, dlatego że jest Nespresso, ale są, słuchajcie, te biodegradowalne kapsułki. I na dodatek są różowe. No dobra, te kapsułki są biodegradowalne i bardzo ładnie, ale kawa jest <laughs> przestraszliwą lurą jakąś. Taki amerykański po prostu popłuczyny po kawie. Kolejne miejsce, w którym odbywa się Biennale w Berlinie, to Muzeum Hamburger Bahnhof. Jedno z moich ulubionych muzeów sztuki współczesnej w Berlinie. Muzeum jest w zabudowaniach starego dworca kolejowego, jest ogromne i odbywają się tutaj naprawdę świetne wystawy. Wnętrza są po prostu wspaniałe. Lawrence Abdu Hamdan. On zapisywał trajektorię lotów izraelskich sił powietrznych nad Libanem. Axel Prager, Tłum. Noel W. Anderson, przedstawiający historię rasizmu w Stanach Zjednoczonych. Khalida Garcia Roles przypomina historię, kiedy podczas transportów z Afryki do Stanów Zjednoczonych niewolników wielu z nich ginęło. Skończyłyśmy oglądać tę część Biennale, która jest w Hamburger Bahnhof. Podobnie jak w Akademii der Künste, bardzo przygnębiające, bardzo smutne, bardzo brutalne, bardzo polityczne. Tak naprawdę wiele tych prac przypomina filmy dokumentalne,
A mniej sztukę. Już jest tak mocno sformalizowana ten przekaz i technika, że zatarła się ta granica między dokumentem, między publicystyką a sztuką. I to jest trochę takie, no dużo tego jest, to jest bardzo skondensowane, dużo takich prac, więc to jest po prostu, no powiem szczerze, męczące.
I jak wychodząc zobaczyłyśmy tę pracę Exit, to tak naprawdę tak się czujemy, że już trzeba stąd wyjść.
Dotarłyśmy do Kunstwerke, gdzie jest dla nas przynajmniej ostatnia część Biennale, bo dwóch venue nie zobaczymy. Trochę jesteśmy wymęczone, naprawdę, naprawdę wymęczone. Wydaje mi się, że gdzieś tam się coś się rozjechało tutaj, jakaś jest sytuacja, która się rozjechała, bo no tak jak mówiłam, część tej sztuki tak naprawdę jest bardziej publicystyką i dokumentem. Jest z nami siostrzenica Agi, która ma 14 lat i do której to kompletnie nie przemówiło. I uważam, że to jest ogromna porażka. W ogóle Biennale do niej nie przemówić. To jest ogromna porażka kuratorów, jeżeli w ogóle nie trafiają do tego przedziału wiekowego. Mało tego, wiem, że gdyby była ze mną Stefania, nic by jej się tutaj nie podobało, bo sztuka zaangażowana nie musi być estetyczna, no ale musi dawać jakiś przekaz, natomiast i być jednak, dawać jakieś takie emocje, które towarzyszą odbiorowi sztuki. Natomiast no tutaj to czuję się tak, jakbym po prostu obejrzała wiele bardzo, bardzo dobrze przygotowanych dokumentów, bardzo dobrze opracowanych materiałów w zakresie kolonizacji, w zakresie konfliktów zbrojnych, w zakresie ubóstwa na świecie. Także no, szczerze jestem mega rozczarowana. No damy jeszcze szansę tutaj Kunstwerke.
Un peu à m'occuper, à regarder.
Nil Yater,
Du coup, au début, j'avais plutôt envie de partir au Portugal, donc là, non, pas du tout, je préfère rester en France.
praca w kooperatywie turecko-portugalskiej. Simone Fattal, artystka z Paryża. I ten zapis na tym obrazie mówi, że w naszych krajach deszcz zawsze składa się z kul. Artystka w ten sposób komentuje sytuację w Palestynie. Mathieu Pernot. Fotografie przedstawiają społeczność romską na południu Francji. Zuzanna Herzberg opowiada historię kobiet wojowniczek w żydowskich gettach w Polsce. Etinosa Ibon opowiada historię kobiet, które były wykorzystywane przez reżim militarny w Nigerii.
Nie byłam w stanie doczytać ich do końca. Porównując Biennale w Berlinie z Biennale w Wenecji, no oczywiście nigdy nie ma porównania. Wiadomo, że Biennale w Wenecji to najlepsza tego typu impreza na świecie w roku, kiedy się odbywa. Słuchajcie, tutaj nawet rzadko mi się to zdarza, przecież wiecie. Nawet nie będę Wam rekomendowała, żeby Biennale w Berlinie zobaczyć. Jeżeli chcecie podróżować dla sztuki, to wybierzcie tego lata zupełnie inny kierunek. Berlin można zdecydowanie ominąć.